Października świat wstrzymał oddech. Od miesięcy astronomowie śledzili międzygwiezdny obiekt o nazwie 3i Atlas, tajemniczego gościa spoza Układu Słonecznego, który miał przelecieć niebezpiecznie blisko Marsa. To był jeden z najbardziej wyczekiwanych momentów we współczesnej astronomii. Agencje kosmiczne stanęły na wysokości zadania. Orbiter NASA ustawił się w odpowiedniej pozycji. Łazik Perseverance rozpoczął rejestrację danych, a teleskopy na Ziemi zsynchronizowały obserwacje tego samego fragmentu nieba. Naukowcy spodziewali się zalewu informacji, niepowtarzalnej okazji, by zbadać pierwotny obiekt niezwiązany z historią formowania się naszego układu planetarnego. I wtedy, bez ostrzeżenia, wszystko pogrążyło się w ciemności. W chwili, gdy 3i Atlas wszedł w pole widzenia, serwery NASA padły. Strona internetowa agencji zniknęła, pozostawiając tylko komunikat. Przerwa techniczna. Początkowo wyjaśnienie wydawało się niewinne. Przeciążenie systemu spowodowane ogromnym zainteresowaniem publiczności. W końcu miliony osób śledziły to wydarzenie. Ale zbieg okoliczności na tym się nie skończył. W ciągu kilku minut przestał działać portal danych Europejskiej Agencji Kosmicznej, a kilka godzin później urywa się transmisja telemetryczna Chińskiej Narodowej Agencji Kosmicznej. Trzy konkurujące ze sobą agencje jednocześnie zamilkły. Tak rozpoczął się jeden z najbardziej zagadkowych epizodów w historii obserwacji kosmosu. To, co miało być świętem naukowych odkryć dostępnym dla całego świata, zamieniło się w wielodniową, skoordynowaną ciszę. Żadnych obrazów, żadnych odczytów, żadnych konferencji prasowych. Globalna społeczność naukowa przyzwyczajona do przejrzystości nagle stanęła wobec absolutnej pustki informacyjnej. Prawdziwe dane w końcu dotarły, ale nie z oficjalnych źródeł. W internecie pojawiło się pojedyncze zdjęcie, udostępnione anonimowo na mało znanym forum astronomicznym. Plik został zidentyfikowany jako zapasowa transmisja z prawej kamery nawigacyjnej łazika Perseverance. Metadane potwierdziły jego autentyczność. Czas lokalny na Marsie 21:33 4 października, dokładnie w momencie awarii globalnych sieci. Na pierwszy rzut oka obraz wydawał się zwyczajnym ujęciem marsjańskiego horyzontu na tle bladych gwiazd, ale nad linią horyzontu unosiło się coś, co nie pozostawiało miejsca na wątpliwości. To nie była kometa, nie smugę światła, nie obłok pyłu, to była struktura, symetryczna, o metalicznej fakturze, z wyraźnie określonymi krawędziami. Analitycy na całym świecie zaczęli badać fotografie.
Testy odbicia światła wykazały, że obiekt odbija promienie słoneczne jak polerowany metal, a nie lód czy skała. Po skalowaniu na podstawie parametrów kamery oszacowano jego wymiary, około 46 km długości i 12 km średnicy, gigantyczny cylinder zawieszony nad Marsem. Jego powierzchnia była doskonale gładka, bez kraterów, pęknięć czy jakichkolwiek nierówności. Obiekt tej wielkości powinien być pokryty śladami upływu czasu, a jednak jest nieskazitelnie czysty, gładki, pozbawiony szwów, jakby wytworzony. Sceptycy zasugerowali rozmazanie ruchowe, twierdząc, że to złudzenie spowodowane długim czasem naświetlania aparatu, ale ta teoria szybko się rozpadła. Kamery nawigacyjne łazika Perseverance są precyzyjnie skalibrowane, a parametry ekspozycji są dokładnie udokumentowane. Nawet powoli poruszające się obiekty pozostawiają stopniowo rozmyte ślady o zmieniającej się jasności. Na tym zdjęciu jednak niczego takiego nie widać. Jasność jest idealnie równomierna od krawędzi do krawędzi, bez żadnych zniekształceń czy spadków. To nie smuga światła, lecz materialny obiekt. Jeszcze trudniej podważyć jest jego geometryczną doskonałość. W naturze rzadko powstają cylindry. Asteroidy są zwykle nieregularne, jądra komet nieokiełznane, a księżyce często przyjmują kształt zbliżony do kulistego pod wpływem grawitacji. Ten obiekt jest jednak idealnie symetryczny. Proste linie, stała krzywizna, jednolite odbicie. Samym swoim wyglądem podważa wszystkie modele naturalnego pochodzenia. Gdy naukowcy przeanalizowali wcześniejsze dane, anomalie stały się jeszcze bardziej wyraźne. 3i Atlas wykazywał nietypowe zachowania jeszcze przed zbliżeniem. Jego jasność nigdy nie fluktuowała, niemal nie obracał się wokół własnej osi, poruszał się po niemal prostoliniowej trajektorii z prędkością bliską 67 km/h w kierunku przeciwnym do ruchu planet. Wyglądało to nie na dryf, lecz na celowe prowadzenie. Astrofizyk z Harvardu, Avi Loeb, na podstawie względnej odległości od Marsa ponownie obliczył jego albedo i odkrył coś niezwykłego. Współczynnik odbicia obiektu był wyższy niż u jakiejkolwiek znanej asteroidy czy komety. Jeszcze bardziej niepokojące było jego zachowanie termiczne. Nie nagrzewał się pod wpływem światła słonecznego. Wszystkie znane komety, zbliżając się do gwiazdy, ogrzewają się, uwalniają gazy i tworzą warkocz. 3i Atlas jednak utrzymywał stałą temperaturę, jakby aktywnie ją regulował. To zawężało możliwości do dwóch i obie były niepokojące. Albo 3i Atlas składał się z nieznanego, niezwykle refleksyjnego materiału, który niemal całkowicie odbijał promieniowanie słoneczne, albo posiadał wewnętrzny mechanizm utrzymujący stałą temperaturę.
Pierwsza opcja była dziwna, ale jeszcze możliwa do wyobrażenia. Druga zaś rewolucyjna. Gdyby rzeczywiście miał system termoregulacji, oznaczałoby to, że działa. To nie skała, lecz maszyna. Pojawiło się więc pytanie o przetrwanie. Na podstawie jego prędkości i trajektorii obliczono, że 3i Atlas podróżował przez przestrzeń międzygwiezdną od dziesiątek milionów lat, a może nawet dłużej. Przy takiej prędkości żadna znana struktura nie powinna przetrwać tak długo. Kosmos nie jest pusty. Wypełniają go promieniowanie, burze magnetyczne i cząsteczki poruszające się z zabójczą prędkością. Nawet drobiny pyłu przy względnej prędkości 60 km/h mogłyby odparować cel. A jednak ten obiekt nie nosił żadnych śladów uszkodzeń. Brak kraterów, erozji, wietrzenia. Jego powierzchnia wyglądała jak nowonarodzona lub nowo stworzona. To prowadzi do pytań dotyczących materiału i projektu. Dlaczego cylinder, a nie nieregularny kształt komety czy preferowana grawitacyjnie kula? W fizyce i inżynierii cylinder jest kształtem idealnym. Równomiernie rozkłada naprężenia, jest odporny na odkształcenia i stabilny pod wysokim ciśnieniem. Podczas obrotu może również efektywnie generować sztuczną grawitację, ale jego największa zaleta nie tkwi w mechanice, lecz w elektromagnetyzmie. Wydrążony cylinder może służyć jako tzw. rezonator wnękowy. Rodzaj komory zdolnej do przechwytywania i wzmacniania fal elektromagnetycznych. Zasada ta jest wykorzystywana w akceleratorach cząstek, radarach i systemach komunikacyjnych. Promieniowanie może odbijać się wielokrotnie wewnątrz komory z minimalnymi stratami, umożliwiając modulację sygnału i jego przesył na duże odległości. Innymi słowy, kształt 3i Atlas jest nie tylko efektywny, ale może też mieć cel komunikacyjny. Dalsza analiza danych radarowych z orbitera marsjańskiego pogłębiła tajemnicę. Echa pochodzące od obiektu wykazywały słabe oscylacje na częstotliwości 1,42 GHz, dokładnie odpowiadającej linii widmowej atomu wodoru. To nie był losowy szum, lecz naturalna częstotliwość promieniowania najpowszechniejszego pierwiastka we wszechświecie. Od dziesięcioleci naukowcy SETI uważali, że każda inteligentna cywilizacja wybrałaby tę częstotliwość do komunikacji, ponieważ jest ona uniwersalną stałą, rozpoznawalną w każdym zakątku kosmosu. 3i Atlas zdawał się rezonować właśnie w tym paśmie, co było zdumiewające. Jeśli to prawda, implikacje są oczywiste. Albo obiekt jest zbudowany z nieznanych nam materiałów elektromagnetycznych, albo celowo zaprojektowano go do pracy na częstotliwości linii wodoru, być może do komunikacji międzygwiezdnej, jako sonda, nadajnik, odbiornik stworzony na wieczność.
3i Atlas nie tylko emituje nietypową częstotliwość, ale zachowuje się jak aktywny system. Kontrolowana temperatura, nienaruszona powierzchnia i doskonała symetria sugerują, że jest w stanie aktywnym, a nie zamrożonym relikcie. Niektórzy badacze sugerują, że może być zbudowany z samonaprawiającej się sieci molekularnej, zdolnej do automatycznej regeneracji uszkodzeń spowodowanych promieniowaniem i mikrometeorytami. Inni spekulują, że jest otoczony warstwą plazmy lub powłoką elektromagnetyczną, która odparowuje cząstki przed kontaktem. Każdy z tych mechanizmów mógłby wyjaśnić, jak przetrwał miliony lat i niezliczone mikrozderzenia w nienaruszonym stanie. Im więcej danych analizowano, tym trudniej było utrzymać wyjaśnienie naturalnego zjawiska. Każdy test fizyczny, każda krzywa zmian światła, każdy pomiar odbicia prowadził do tego samego wniosku. 3i Atlas został stworzony, by przetrwać. Jego symetria nie jest przypadkiem, lecz zamierzeniem. Jego milczenie może nie oznaczać braku komunikacji, lecz komunikację poprzez fizykę. W końcu wszechświat często najpierw przemawia językiem fizyki, a dopiero potem słowami. W tym momencie znaczenie przerwy w komunikacji z obiektem również uległo zmianie. Jeśli NASA, ESA i Chiny rzeczywiście zaobserwowały to, co sugeruje wyciekły obraz, milczenie może być jedyną możliwą odpowiedzią. Przyznanie, że ludzkość napotkała prawdopodobnie aktywny obiekt inżynieryjny, nie tylko zachwiałoby naukowymi ramami, ale także zaufaniem publicznym. Jak wytłumaczyć strukturę starszą niż cywilizacja, a jednak sprzeczną z wszelkimi prawami natury? Być może agencje nie ukrywają dowodów na obcą technologię, lecz stoją twarzą w twarz z czymś, czego same nie potrafią wyjaśnić. Po przywróceniu łączności oficjalne komunikaty wznowiono. Systemy NASA wróciły do normy, ESA zaktualizowała dane telemetryczne z Marsa, a chiński portal kosmiczny znów działa. Jednak żadna z trzech agencji nigdy więcej nie wspomniała o 3i Atlas. Zdarzenie zniknęło z raportów i dzienników misji, jakby zostało wymazane. A jednak ten obraz wciąż krąży wśród ludzi. Analitycy udoskonalają pomiary, niezależni naukowcy ponownie przetwarzają surowe dane. Każda iteracja daje ten sam wynik. Cylinder, metal, gładki, niespotykany dotąd. Tygodnie zamieniły się w miesiące, a 3i Atlas kontynuował swoją cichą podróż.
Po minięciu Marsa dryfował dalej, przekraczając orbitę Jowisza, stopniowo znikając w ciemności. Teleskopy śledziły go jak długo się dało, obserwując, jak z niezachwianą precyzją utrzymuje kurs, bez śladu odłamków, pyłu czy oznak rozpadu. Do początku 2006 roku zniknął z zasięgu wzroku, wchodząc w międzygwiezdne ciemności. Dla większości zagadka rozmyła się. Cykl informacyjny zajął się innymi tematami, a oficjalna narracja sprowadziła wszystko do zbiegu okoliczności, przerwy w danych i przelotu komety. Ale dla tych, którzy widzieli liczby, pytanie pozostało, dlaczego obiekt międzygwiezdny zachowywał się jak istota rozumna? Wszechświatem rządzi entropia. Jak możliwe jest coś tak gładkiego, stabilnego i trwałego? Najbardziej konserwatywna interpretacja głosi, że 3i Atlas to niezwykły, lecz naturalny anomal, międzygwiezdna skała uformowana w nieznanych warunkach, której niemal doskonały geometryczny kształt jest przypadkowy. Ale to wyjaśnienie nie wytrzymuje konfrontacji z danymi. Bardziej radykalny pogląd mówi, że 3i Atlas to wytwór technologii, sztuczny obiekt wykonujący misję starszą niż ludzkość, być może sonda badająca ewolucję układów gwiezdnych, przekazująca informacje poprzez rezonans, używająca języka fizyki jako medium. Ta możliwość zmusza nas do postawienia głębszych pytań. A jeśli eksploracja nigdy nie zaczęła się od nas? A jeśli obserwacja zawsze była wzajemna? Gdyby 3i Atlas był maszyną, przetrwałby miliony lat w nienaruszonym stanie, swobodnie przemierzając galaktyczne rusztowania magnetyczne bez potrzeby tradycyjnych silników czy paliwa. Być może nie potrzebowałby nawet mówić. Jego istnienie samo w sobie byłoby przekazem. Długowieczność jako przesłanie, przetrwanie jako sygnał. Do dziś żadna oficjalna instytucja nie potwierdziła ani nie zaprzeczyła autentyczności wyciekłego zdjęcia. Publiczne rejestry milczą. Jednak wśród astrofizyków, inżynierów i teoretyków 3i Atlas stał się cichym punktem odniesienia, zagadką, która jednocześnie kwestionuje naukę i pobudza wyobraźnię. Przypomina nam, że wszechświat nie ma obowiązku działać według ludzkiej gramatyki. Niektóre zjawiska są niewytłumaczalne nie dlatego, że są nadprzyrodzone, ale dlatego, że są zbyt zaawansowane, by zmieścić się w naszych obecnych ramach rozumienia natury. Gdyby 3i Atlas był tylko kometą, ta jednoczesna awaria łączności byłaby niewytłumaczalna. Jeśli nie jest, to może milczenie instytucji to jedyna odpowiedzialna reakcja.
Obecnie obiekt oddalił się, a jego trajektoria wiedzie z powrotem w pustkę kosmosu. Lecz jego krótkie pojawienie się pozostawiło pytanie, które może rozbrzmiewać przez pokolenia. Być może już zostaliśmy dostrzeżeni. Być może milczenie instytucji to nie ukrywanie prawdy, lecz nasłuchiwanie, czekanie na głos, który wyruszył w podróż przez kosmos, zanim jeszcze wynaleźliśmy słowa, by go opisać.